Dzień dobry Państwu. Jest szóstego września i teraz jesteśmy w sadzie jabłoniowym Gala Brookfield. Czteroletnia, czy nawet pięcioletnia. No i tak to wygląda. Przewodniki nie były cięte do tej pory. Nie były. Tam może troszeczkę wierzchołek, ale i ilość owocu jest, uważam, dobra. Wielkość też w miarę dobra. No może to trochę dalej to widać, że taka tutaj trochę mniejsze wybarwienie, tam z drugiej strony jakoś większe. Ale wielkość owocu jest zadowalająca. Tylko to, co tu zwraca uwagę, takie różne uszkodzenia, raczej mrozowe są. Tutaj ich wcale tak dużo nie ma, gorzej na Goldenie. Ale tu to wygląda nie najgorzej. Sad cięty przez właścicielkę. Mimo że ta gala tak wygląda wcale nieźle, ona to była już pryskana. Tutaj już był już raz pryskany oprysk, tu był wykonany haską z Molystarem i będzie chyba jeszcze raz. Ona, ona wygląda nieźle, chociaż nie najlepiej, bo niektóre są takie jeszcze, zmieniają się wybarwienie, ale, ale to trzeba chwilę poczekać. Niektórzy mając taką galę jeszcze czekają, bo ona się trzyma całkiem dobrze i może jeszcze pozostać. O, tu patrzymy na wielkość owocu i na ilość. Ilość jest chyba dobra. Ten sad jest taki no, zawężony, że tak powiem, ale odległość tu między rzędami jest odpowiednia dla przejazdu ciągników. I tu oczywiście jakieś tam w niektórych miejscach były niektóre pędy usuwane, ale niewiele. To jeszcze może jedna sprawa. To już po raz drugi, czy nawet trzeci raz było robione Sil-Cal Maxem. Ilości około litr półtora na hektar. Dlatego no, jędrność, zresztą tutaj nie ma co narzekać, jest, jest dobra. Tu i oglądamy owoce, to takie różne uszkodzenia, to raczej mrozowe. Może tutaj nie ma takich typowych objawów mrozowych, natomiast tu z tego jesteśmy zadowoleni. A tam muszą jeszcze być owoce bardziej wybarwione. Przyrostów dużo, dużo nie ma.